W ubiegłym tygodniu przebywaliście panowie w partnerskim mieście Wyszkowa na Ukrainie. Jakie owoce tej wizyty?
Rozmawialiśmy o wymianie młodzieży. Przebywaliśmy w, w składzie ja, mój zastępca Adam Mróz i, i dyrektor WOSiR Marek Wiśniewski. I rozmawialiśmy o wymianie dzieci i młodzieży, wymianie sportowej. Zaprosiliśmy też naszych partnerów z Ukrainy na, na wizytę, na odbycie wizyty w Wyszkowie w dniach szesnastego dwudziestego sierpień. Wstępnie dostaliśmy informację, że, że skład samorządowców z Ukrainy kilkuosobowy zostanie, zostanie przygotowany i, i, i wybiorą się do nas. I wtedy, wtedy domówimy jakby szczegóły, dlatego że zależy nam przede wszystkim na tym, żeby, żeby pójść w stronę sportowej, wymiany sportowych, sportowych zmagań młodych Polaków i Ukraińców. Wymiana kulturalna już istnieje, jeździ Sylaba, jeżdżą inne nasze zespoły. Natomiast chcielibyśmy, aby, aby postawić w tej chwili na bardziej masową wymianę, zwłaszcza z tego powodu, że dosyć dobre są połączenia na Ukrainę, dosyć, dosyć blisko jest. A jest to trochę nam nieznany jeszcze kraj, który jest poza Unią Europejską i, i myślę, że, że warto się na, na, na tą Ukrainę y, otwierać. Y, Pod wrażeniem, ja jestem pod wrażeniem tego, co Ukraina przez ostatnie lata zrobiła. Wiadomo, jakie Ukraina ma kłopoty z demokracją, z, z ich systemem politycznym i, i, i jakie generalnie y, trudności polityczne występują. Natomiast mimo, mimo tych trudności i, i, i rzeczy, które nam się nie podobają, było bardzo wiele rzeczy, które, które y, naprawdę były imponujące. Ukraińcy sobie w ciągu ostatnich lat naprawdę mocno poradzili z czystością. Poradzili sobie właśnie z dyscypliną utrzymania terenów, terenów publicznych i to, i to jest naprawdę znaczący, znaczący skok. Mimo kryzysu w Europie, który również ich dotyka, wiele budowli, wiele, wiele infrastruktury zostało, zostało wybudowane. Ja ostatni raz kilka lat temu byłem w, w Kijowie, w Wyszogorodzie i po prostu miło było popatrzeć, jak te miasta wypiękniały przez te przez ostatnie lata i myślę, że my Polacy, jeżeli chcemy być liderem tutaj tej Europy Środkowo-Wschodniej w, w zmianach, w dostosowywaniu się już do, do, do tych liderów Europy, to, to naprawdę musimy, musimy przyspieszać, bo, bo, bo inni, inni również w pewnych aspektach nas doganiają.
A jak podróż? Panowie podróżowaliście, zdaje się, w transportem publicznym.
No, podróż, <laughs> podróż pociągiem przez osiemnaście godzin Jest, jest trudna i, i, i ekscytująca.
Ale ekscytujące.
A powiem, powiem w ten sposób, że blisko tak naprawdę nie mamy do siebie daleko, tak? Bo to jest tylko kilkaset kilometrów i chyba w dwudziestym pierwszym wieku pora, żeby, żeby ten, ten czas podróży jednak skrócić, jeśli nie o połowę, to to znacząco naprawdę. To tak?
Jeśli mogę, cztery lata temu byłem na Ukrainie, akurat również publicznym środkiem transportu, czyli pociągiem. I to, co, to, co powiedział pan burmistrz, też daje się zauważyć chociażby poprawa, poprawa wizerunku tworzona przez poprawę czystości, jakości dworców. Przez te wszystkie stacje, które przejeżdżaliśmy, być może w kontekście euro, które wspólnie z Ukrainą, Ukrainą organizowaliśmy, ale naprawdę było widać dużo starań i efekt tych starań naprawdę był dostrzegalny. To, to jest nieporównywalny kraj, chociażby z tym, który, który widzieliśmy cztery lata temu. Mówię o, o, też o ograniczonej oczywiście możliwości tego postrzegania, ale, ale było widać, że te pieniądze zostały zainwestowane skutecznie. Uzupełnię jeszcze, że, że zostaliśmy zaproszeni przez władze Wyszgorodu na imprezę taką centralną, jaką były Mistrzostwa Świata w Formule jeden sportów motorowodnych. To tak w uproszczeniu coś takiego, jak swego czasu jeździł takimi, takimi środkami sportowymi nasz Waldemar Marszałek, czyli pojazdy, które tam rozwijają blisko dwieście kilometrów na godzinę, ponad dwieście kilometrów na godzinę na, na wodzie.
Ponad, ponad.
Akurat Wyszgorod, czyli to miasto, o którym mówimy, to miasto, które, które jest usytuowane nad Dnieprem, nad jedną z sześciu czy siedmiu zapór, takich katarakt, które są wykonane. Przed tymi katarakta-, kataraktami są ogromne rozlewiska wody. Jak się dowiedzieliśmy, takie, taki, taki akwen wodny to siedemdziesiąt kilometrów długości, czterdzieści szerokości. No gigantyczne, piękne, piękne rozlewisko, na których naprawdę można uprawiać przeróżne sporty wodne. To akurat co widzieliśmy, choć pogoda nie była najlepsza, ale to co widzieliśmy rzeczywiście pokazuje, że Wyszgorod ma wspaniałe warunki do organizowania tego typu imprez. To, co żeśmy jeszcze, na co zwróciliśmy uwagę, to taka, takie zadowolenie, bo przypomnę, że zostaliśmy zaproszeni przez władze Wyszgorodu, ale do Wyszgorodu zostały także zaproszone delegacje z innych miast partnerskich, między innymi z Francji i z Niemiec. Te delegacje nie dotarły na tą imprezę, dotarliśmy tylko my i przedstawiciele miasta z Estonii. Dawało się odczuć takie zadowolenie, że wyłamaliśmy się z tego embarga, z tego, z tego bojkotu Ukrainy i władzom Wyszgorodu było naprawdę miło, że przyjechaliśmy do nich w tym okresie. Mimo że opadł tak zwany kurz po, po euro, to, to, to jednak mieliśmy wrażenie, że odczuwali ten, ten bojkot. Tym bardziej byli zadowoleni, że, że pojawiliśmy się u nich. My traktujemy to jako wizytę u naszych. Nie jest to formalnie partnerskie miasto Wyszkowa, ale takie, z którym, tak jak, jak pan burmistrz powiedział, od wielu lat łączą nas już różne kontakty. Dlatego tym bardziej miło by było odwiedzić po kilku latach naszych przyjaciół, naszych znajomych w Wyszogorodzie.
No nie warto byłoby rzeczywiście zaformalizować tej współpracy? Jak już oficjalnie miejsca miasta partnerskiego?
Myślę, myślę, że tak. Pomijając fakt, że dzieli nas naprawdę chyba ponad osiemset kilometrów, to wiadomo, że, że tego typu odległość, no, trzeba ją przejechać w jakiś sposób. My przecież myślimy o tym, żeby ta współpraca, tak jak z innymi miastami, na to liczymy, polegała na, na, na wymianie, nie na poziomie władz, tylko na poziomie naszych, naszych mieszkańców. To byłoby celem, żeby samym w sobie, żeby nasze organizacje młodzieżowe, sportowe wymieniały się, do siebie jeździły. Mam nadzieję, że, że taki model wypracujemy podczas teraz, podczas wizyty naszych partnerów.
Zresztą była, zresztą była zresztą drużyna, drużyna młodzieżowa z Wyszgorodu na, na turnieju.
W takim turnieju, który wygrała oczywiście.
Nie, nie, drugie miejsce zajęło.
<laughs> Druga?
Natomiast to bardzo dobrze grali w piłkę w swoim, w swoim roczniku, naprawdę bardzo dobrze grali.
Dobrze.
Zważywszy, że byli po osiemnastogodzinnej podróży. <laughs>
Tak. Oni wtedy autobusem byli, ale no liczymy na to, że, że jeśli będziemy dążyć do, tej, do tego zbliżenia z Ukrainą, a pomijając te wszystkie uwarunkowania polityczne, które przecież nie są bez znaczenia, no dobrze by było, gdyby do takiej wymiany młodzieży dochodziło.
Ale jeszcze